Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku, z tej strony Maćko, witam Was takim pięknym widokiem. Właśnie sobie wstaliśmy, jesteśmy w chałupach i zaczynam kolejny odcinek od tego, że musimy podjechać do serwisu. Jeżeli się spodoba, zostawcie pierdółki na dole. No i cóż, ruszamy. Pierwsze co to odpalenie cytryny, żeby się chociaż troszkę zagrzała. Wydaje mi się, że minimalnie szron nawet wyszedł, ale nie, nie, niemożliwe, nie było aż tak zimno. Zobaczymy, jak odpali z rana, bo było chłodno. Ojej, muzyka. Muzyka zawsze jest zła dla YouTube'a. I odpalamy. O, poszło elegancko. I zobaczymy, woda w środku, na zewnątrz. O, na zewnątrz, ładnie. Yy, musimy do serwisu podjechać, ponieważ wczoraj już nie miałem siły mentalnej, żeby to zrobić po drodze przez Trójmiasto. No, nie była to najprostsza droga, bo yy, akurat w godzinach szczytu podjechaliśmy. No, ale nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć tym, co jest. I właśnie ja podjadę na serwis, Natalia być może pójdzie do Biedronki, bo musimy zrobić zakupy, gdyż dzisiaj jest sobota i sobie zostaniemy tutaj do poniedziałku. Zobaczymy do poniedziałku, może wtorku i dopiero gdzieś tam przejedziemy. Pójdziemy sobie dzisiaj pierwszy raz na plażę, bo tutaj e, wczoraj wam pokazałem widok zatoki, a na plaży jeszcze nie byliśmy, więc lecimy. Podjecha- podjechaliśmy już yy, na serwis. Natalia poszła do Biedronki i tu zaraz na wylocie z Władysławowa w stronę Helu jest punkt serwisowy, gdzie za złotówkę ma się e, dwadzieścia litrów wody, więc ja już dwadzieścia zalałem, wrzucam kolejną dwójkę. Niestety się polałem, bo dosyć mocne ciśnienie i mi wąż wypadł. No ale cóż, zdarza się. No i tankuję do pełna, tu jest licznik. Ogarniamy się, wracamy tam na miejsce i dopiero będziemy jeść śniadanie i takie pierdoły ogarniać. I tu od razu można zlać szalo, szarą wodę oraz toaletę. Wróciliśmy już do siebie, kawka się robi. Widoczek nieco się zmienił, ponieważ stoimy w tym samym miejscu, ale nieco dalej z pewnych względów. Po prostu ktoś nam zajął tamto pierwsze miejsce. Niech to dunder świśnie, no ale zdarza się. No i będziemy robić sobie śniadanko i zajadać, a później się pewnie przejdziemy na plażę. Jesteśmy już po śniadaniu, ogarnęliśmy się, jest po jedenastej i właśnie idziemy zobaczyć pierwszy raz e, przy aktualnym wyjeździe na morze.
O, o mój Boże, tam ktoś sobie z pieseczkiem biega. Ale dzisiaj jest piękna pogoda, nie wieje. Niesamowicie. I się przejdziemy kawałek plażą, chociaż ja piasku nie lubię, to zobaczymy, co tu jest ciekawego. Ale ładnie. Tak sobie idziemy i tutaj różne stwory morskie są wyrzucone na brzeg. Ble, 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 ble. <laughs> Ale plaża jest mega czyściutka, więc raczej bursztynków tu nie ma teraz. No ale jest niesamowicie spokojne morze dzisiaj. Cudownie. A tak wygląda sam koniec chałup, bo sobie wróciliśmy, doszliśmy na sam koniec i dalej się stąd nie da dojść. Ale to pojutrze sobie przejedziemy trochę dalej i zobaczymy, co tam dalej słychać. Ostatnio jak tu byliśmy, yy, ogólnie to była straszna pogoda, a dzisiaj to jest tak fajnie. I tak sobie tu chodzimy i obczajamy, co tu jest. Tutaj szlak kaszubskiej tradycji. Takie ciekawe ciekawostki. Nastało popołudnie, my sobie trochę poleniuchowaliśmy, właśnie jemy sobie łobiot, czyli gąbołki ze słoika z ziemniakami. No i cóż, tak leniwie spędzimy sobie ten dzień. Nic fascynującego się już dzisiaj nie wydarzy ze względu na to, że y, jest weekend i tu trochę ludzi jest i zbytnio nie ma koncepcji, co zrobić. No ale się pomyśli, yy, bo jutro też tu będziemy stać, a dopiero po weekendzie się gdzieś przejedzie dalej. Bo czemu nie? Odpalam cytrynę. Słyszymy się dzień później. Wczoraj była niedziela, dosłownie nic konkretnego nie robiliśmy, tylko leniuchowaliśmy. A teraz pierwsze co, to jedziemy do Władysławowa na zakupy pod Biedronkę, zlać szarą wodę, napełnić czystą i zobaczymy, co dzisiaj porobimy. Może się przejdę na plażę z wykrywaczem, okaże się, bo widziałem wczoraj już ktoś chodził.
Raczej teraz nic się nie znajdzie, ale dla samej praktyki. Czemu by nie? Więc yy, my jedziemy i słyszymy się później, ale jest chłodno. Chociaż tu nad morzem i tak jest chyba najcieplej w tym momencie. Zakupy zrobione i teraz jedziemy y, po oryginalne śniadanie, jakim będzie kebabik z Bafry, bo Natalia jakiś kod ma, że jeden plus jeden gratis, to szkoda by było nie skorzystać. Mamy dziewięć kilometrów, dziesięć niecałe, bo to pod Arkadią jest, więc sobie jedziemy. Pogoda jest lepsza niż się zapowiadała, cudownie. Dojechaliśmy na miejsce Arkadia Park. Tam jest Bafra po lewo, jeszcze jest zamknięta, a my idziemy do zoologicznego zobaczyć, czy są jakieś zwierzątka, żeby pooglądać, bo nie wiem, czy jeszcze w Polsce są zwierzątka w zoologicznych, więc idę obczaić. I tu jakieś sklepy, elektronika, nie elektronika, coś takiego. Lody makro. Hmm. No ciekawe miejsce, pierwszy raz tu jestem w ogóle. Ale potem będziemy znowu spadać na tą zatokę, bo yy, tam pogoda jest w miarę bardziej stabilna niż tu. Mimo że to jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów dalej, no. Ale cóż. I jest, ale to takie maleństwo, że nie wiem, czy się tym najem. Ja zawsze coś większego biorę, ale promka była, to się korzysta. Idziemy sobie usiąść i wracamy na zatokę. Ogólnie nie jestem znachorem kebabów, ale z Bafry mi mięsko bardzo smakuje. Więc to jest mój ulubiony kebabik. Chociaż zawsze sobie biorę zestaw duży, talerz, bo tam jest i trochę więcej mięska, no i frytki. A w takim zawiniątku, no to jakoś więcej surówek niż mięsa jest, tak. Tak dla królika dobre, ale nie dla mięsożercy. <laughs> Tak sobie siedzieliśmy i natchnęło mnie, że muszę zmienić ten pokrowiec, ponieważ wozimy już jakiś czas nowy, a ten już jest dosyć pobrudzony i taki szmatkowy, więc ja go zdejmuję, zakładam nowy i pokazuję wam, jak będzie wyglądać z nowym, bo sam go jeszcze nie widziałem, więc śmiesznie. A tak oto się prezentuje już po zmienieniu pokrowca. Muszę przyznać, że jest bardzo ładny i taki porządniejszy, grubszy się wydaje. Zobaczymy, jak to wyjdzie na dłuższą metę, no ale w porównaniu do tamtego starego piankowego, no to Yy, jest niebo a ziemia. Montaż był prosty. Mam nadzieję, że bardzo długo nie będę musiał tego ściągać, bo ja nie lubię się bawić z takimi rzeczami. I okaże się, jak to w użytkowaniu będzie trwałe. Ale piękne. A tu pokrowiec mamy, ponieważ na samym środku gdzieś poprzedni właściciel po prostu wypalił dziurę. Pogoda dzisiaj się mocno zepsuła, bo jest kolejny dzień, a my sobie wyszliśmy, bo Natalia bardzo chciała sobie z wykrywaczem pochodzić. No i łazimy i przeszliśmy od wejścia, tam nic nie znaleźliśmy oprócz podkładki i teraz tu Natalia ma jakiś sygnał. Gdzie go miałaś?
Gdzieś.
No to najpierw znajdź go sondą.
Teraz to zrobiłam.
Daj. Natalia ma słuchawki. Ha. Coś tu było. Bo to jest ten yy, Simplex. Mam ustawione na tryb plaży. Ale to na razie muszę się nauczyć w ogóle go ogarniać, bo go kupiłem parę lat temu, a w ogóle z nim nie chodziłem. O, tu coś jest. Tu. I teraz Natalia pointerem będzie szukać. Zaraz się włączymy. O! I gwóźdź. I tak sobie będziemy chodzić i może jakaś złotówka coś wpadnie. Bo na razie jedyna złotówka, jaką znaleźliśmy, to złotówka, którą wzięliśmy ze sobą, żeby sprawdzić w ogóle, jak to działa. Takie zajęcia rekreacyjne nad morzem. Akurat dzisiaj pogody nie ma, to tu żywej duszy nie widać. Więc można sobie pochodzić, bo ja mam yy, wstręt do nadmiernej ilości ludzi, więc bym się stresował, a dzisiaj, że nikogo nie ma, to można się bawić. I myk, jakiś sygnał tu jest. Ale co to jest? To ciężko powiedzieć. Albo nic nie ma. Nie wiem, przez moment mi coś tu pokazywało, ale muszę sobie sporo filmików naoglądać, pooglądać, jak to robić. Bo mówię, mam tego Simplexa, a nie używałem go nigdy, więc tak trochę na oślep, ale trzydzieści osiem. Coś tu jest. Ale ciekawe co. Dobra, szukam i włączę się, jak już to znajdę. Niestety tamtego, co szukaliśmy, nie udało nam się znaleźć. Więc lekka lipa. Ale no, pierwszy raz w sumie tak yy, dłużej będziemy chodzić, więc praktyka czyni mistrza. Może jakiś kapselek chociaż, bo na razie mamy gwoździa i jakiś drut wygięty. No ale to się okaże. O, tu coś jest. Tu.
Jest. Podróżba.
A, sreberko od gumy do żucia. No, czyli coś tam, coś tam. Jeżeli macie jakieś porady, jak tego używa, to możecie mi dać znać, bo mówię pierwszy raz. Tu jakieś dwadzieścia trzy. Chwila. Gdzieś tu. I zobaczymy, czy Natalia coś znajdzie, czy nie. Bo nawet nie mam pomysłu, jak to głęboko może być. O! Coś chyba jest. Masz coś?
Coś mi zawibrowało.
O, coś zawibrowało, więc może, może. O, coś jest. No to niestety nie mamy ani łopatki, ani sitka.
Tada!
I kolejne sreberko. No cóż, no milionerami nie zostaniemy. No ale fajna frajda jest tak sobie pochodzić. Ja łopatki nie mam, ale mam Natalię, więc ona coś tam. Tu znowu siedemdziesiąt, czterdzieści. Pewnie tu gdzieś. Pewnie zno, znowu jak, jakaś stal czy coś.
Jest, znowu wibruje.
Zobaczymy. Natalia jest moim namierzaczem. Poszukaj sobie tym pi- pinpointerem. Masz?
No, wibruje cały czas.
O, coś wibruje, więc...
Trzeba tutaj pogrzebać. Poczekaj, ja wygrzebę.
O, mam coś. Nie, patyk.
Patyk.
No coś tu ewidentnie tkwi w tej ziemi.
No.
Ale co to jest? To zaraz się okaże. Chyba jest. Nie. Dalej wibruje. Huh.
Mam coś.
O.
Kapsel.
I jest caps lock. Chociaż tyle. Czyli detektor działa. Dobra. Pokażę wam później, bo trochę tych śmieci mamy. O, tu znowu. Chwila, namierzę sobie.
Tu idealnie.
Tu centralnie.
I kolejny kapsel.
Jest. Garacz.
E, to coś, coś się udaje. Jeszcze tych wszystkich e, numerków nie znam, dlatego kopiemy wszystko. Ale no, może jest szansa na jakąś monetę. Pokaż, ile mamy. <laughs> Na razie figę z makiem, ale no, coraz lepiej.
Ale się uczymy. I spacerujemy i wdychamy jod.
Nie wiem, czy cię będzie słychać, bo tu mam mikrofon. Tu znowu coś. Ale niby jest, ale
Dobra, sprawdzę.
tutaj gdzieś. Taka kooperacja. Jest coś?
Nie, nic nie wibruje.
Odejdź z tym. Ale fajna zabawa. Też jakieś żelastwo albo kapsel kolejny, bo ma takie same numerki. Zaraz wyceluję. Chwila. Tu coś jest. Zaraz się włączymy. O, znowu patyk.
Kolejny. Nie, czekaj, to jest patyk. Masz?
Tu idealnie. Ale pewnie znowu jakiś kapsel czy coś w tym rodzaju.
No.
Muszę sobie odświeżyć instrukcję, jak zmniejszyć zasięg.
Jest coś. Jest, jest, jest. Miałeś coś w ręce metalowego.
Gdzie?
To. Okej. O, pięćdziesiąt groszy!
O, o! Je, jest!
<laughs> Ojejku.
Jest pierwsza moneta. Jest pięćdziesiąt groszy. <laughs>
<laughs> Czyli jesteśmy pięćdziesiąt groszy na plusie.
No. <laughs>
<laughs>
Ale radocha. <laughs>
Jeszcze złoto dzisiaj znajdziemy.
A trzeba wziąć pod uwagę, że może więcej tu leży.
<laughs> No to tutaj musisz pochodzić. Ale już stare trochę.
Ale głęboko to dosyć było. A tu ostatnio chodził gościu z detektorem. I nie przypuszczałem, że cokolwiek tu będzie. Zaraz zobaczymy sobie w wolnej chwili, z którego roku yy, to pięćdziesiąt groszy. Ale...
dwa tysiące dziewiętnaście.
O, dwa tysiące dziewiętnasty, więc nie taki stary znowu.
Więc w miarę nówka. I jaki to miałeś numerek?
dwadzieścia coś.
Aha, czy tak samo tutaj.
Tu, tu jeszcze coś jest. Jeszcze coś pokazuję.
Uwaga.
Zaraz się włączę. I tu gdzieś kolejny sygnał.
Jest.
Znalazła Natalia.
I znowu jakiś gwóźdź. Ale fajnie, że w ogóle coś się udało znaleźć. No to radocha niesamowita. Tak się chodzi i nie powiem, dla mnie to jest trochę nudne i monotonne, ale frajdę jakąś to sprawia. Ha. Jeszcze trochę się człowiek poduczy, to lepiej będzie. Na razie pierwszy taki wypad. Jedyny raz, kiedy użyłem tego detektora, to raz chyba w Szwecji było. Ale to wtedy też jakieś blaszki tylko znalazłem, a jeszcze nigdy żadnej monety. Śmiesznie, chodzę bez żadnej metodyki, po prostu idziemy przed siebie i, i badam teren przed sobą. No ale cóż, lepsze to niż nic. Przynajmniej coś się dzieje w tym odcinku, bo już byłem załamany przez tą pogodę. A tu nawet e, słonko może wyjdzie później. Pięknie. I, i kolejny kapselek od perełki. No cóż, zdarza się. Zabierz? No nic więcej tu nie ma. Bo wczoraj generalnie sprzątali plażę, podesty z niej zabierali i tu jeździł ciężki sprzęt i tak wpadłem na pomysł, że można się przejść i może akurat coś będzie. Tu koło wody raczej ciężko będzie cokolwiek znaleźć, dlatego, bo, dlatego sobie tam chodzimy, bo nie wiem, czy to też jest detektor typowo do słonej wody, no ale cóż, lecimy. Kolejny sygnał
I kolejny kapsel.
i kolejny kapselek. Na razie mamy kolekcję kapsli. No ale cóż, praktyka czyni mistrza. Dobra. Na ten moment mamy całą masę kapsli, śledzia do namiotu i taki dziwny metal. Śledź do namiotu chyba z tego wszystkiego najlepszy. Wyrzucamy to plus jakieś druciki i idziemy kawałek w drugą stronę od tego wejścia, gdzie zeszliśmy, dwadzieścia jeden A chałupy. Dobra, więc robimy porządek i lecimy dalej. Dobra, my się zwijamy już e, z plaży. No, szału nie ma, ale chociaż pięćdziesiąt groszy znaleźliśmy, to nie był darmowy wypad, tak? Zważając na czas w roku, że jest już w ogóle mega późno poza sezonem i ostatnio tu nawet gościa z wykrywaczem widzieliśmy, to jest dobry wynik, ale najwięcej no to kapsli, śledzi i jakichś innych śmieci. Ale cóż, fajna rozrywka była przynajmniej. A teraz spadamy do cytryny się ugrzać. Wróciliśmy sobie już do cytryny i oglądamy nasze łupy, czyli całe pięćdziesiąt groszy. No ale Jak hej, jak na jesienną porę i totalny brak doświadczenia, lepsze to niż nic. A kapsli, no to cały worek był. Już później nawet nie nagrywałem, nie pokazywałem, no bo to sensu nie miało. I <laughs> tak mnie wzięło, aż sobie instrukcję poczytam, bo, bo, bo nie pamiętam, jak tego używać do końca. Dlatego jeżeli mielibyście mm, jakiś fajny poradnik albo rady, jak używać takiego Simplexa, to jest Simplex plus B T, Bluetooth. Wiem, że teraz jest ta nowa generacja, ale ja mam jeszcze starą. No to możecie dać znać w komentarzach. A my teraz zrobimy herbatkę i się grzejemy, bo dzisiaj naprawdę jest nieprzyjemnie na dworze. No ale cóż, taka pora roku. Usiedliśmy sobie zrobić herbatkę, zjeść taki pudding. Natalia tam jeszcze jakieś rolki montuje. I później może sobie jakieś książki poczytamy, bo coś mamy. No trzeba jakoś ten czas zagospodarować, jak nie ma pogody. No ale cóż, trzeba się z tym liczyć, że i takie dni są. A pogoda jest jak kalejdoskop, tutaj zmienia się dosłownie co pięć sekund, więc jest co jest. Jest co jest, ale do tej pory i tak nie ma co narzekać, bo bardzo fajną pogodę mieliśmy. Także my pijemy i zajadamy. Po udanym wypadzie na plażę, gdzie udało się całe pięćdziesiąt groszy znaleźć, Natalia zrobiła takie tortille, więc sobie na obiad zjemy. No, coś innego niż słoik, więc, więc kreatywnie, więc zajadamy. No i cóż, cały dzień siedzimy w busie, bo, bo pogoda nie pozwala robić nic bardziej produktywnego na dworze. No trudno. Ale no pobyt nad morzem, no było parę ładnych dni i zobaczymy jak kolejne, bo się zmienia. Dobra, zajadamy, bo głodny jestem. Aktualnie zatrzymaliśmy się na takim parkingu przed Kuźnicą, ponieważ plan był, żeby jechać dzisiaj do Jastarni, e, ju, Jastarni, no, e, odebrać paczkę, ale no przyszła za późno i nam się nie chce jechać i stoimy z takim przepięknym widokiem i również z tym przepięknym widokiem ja się będę z wami żegnał w tym odcinku, bo nie chcę, żeby wyszedł za długi, a już w kolejnym znowu pójdziemy na plażę grzebać w piachu, z czym jest związana ta paczka, która przyszła, bo mi i Natalii się spodobało takie szukanie i zobaczymy, może coś nam się uda zgarnąć, no ale widoczek tu jest niesamowity. No i cóż, zapraszam was do kolejnego odcinka, zostawcie pierdółki na dole, napiszcie komentarz, e, odpowiedzcie mi, jeżeli wiecie na to, co się pytałem odnośnie detektora. No i cóż, dzięki, cześć i na razie.